Z dobrej gry, czasami z takich emocji, jakoś inaczej traktujemy, ale tu jest tyle prostych, takich czytelnych. No i już Asseco rozpoczyna od dwóch kłopotów w akcji, we własnych akcjach.
Rozpoczął w szóstce trzecią partię Marcin Komenda.
Oj.
No, tu odgwizdany błąd Wojtkowi Żalińskiemu.
Wow, czyżby Wojtek palcami nie dał rady przebić obok antenki?
Będzie to challenge'ować Paolo Montagnani, aż się złapał za głowę Paweł Woicki po decyzji arbitra
No, oby nam pan arbiter się, że tak powiem, nie zapiekł, bo raz się zapiekł strasznie, że koniecznie tą żółtą kartkę musiał dać i chyba mu niepotrzebnie.
w kierunku Michała Żurka. Paweł Woicki w swoim stylu, taki uśmiech, rozładowanie trochę napięcia.
Okej, Wojtek miał bardzo trudną sytuację, ale do wyjścia. No po prostu je przebijał piłkę obok antenki, nie silił się na nic innego, bo nic innego zrobić nie wiem. Troszkę jestem zdziwiony, że sędzia, nawet nie odwracając specjalnie głowy, tam uznał, że ta piłka nie mogła przejść prawidłowo. Antenka się na pewno nie zatrzęsła, czyżby uznał, że piłka przeszła między nim a antenką?
Tak, Antenko, no za chwilę będzie wszystko jasne. Czy prawidłową decyzję podjął Bogumił Sikora?
Nie mogę uwierzyć, nie mogę w to uwierzyć, bo to było zagranie, które siatkarze niejednokrotnie.
No tak, a to, że wpadł w słupek sędziowski, to nie błąd, więc no za chwilę wszystko będzie jasne, ale pokerowa twarz pana arbitra.
A nie, no. Pierwsze 10 minut tego seta da nam odpowiedź, gdzie jest Asseco Resovia. Czy tu nie ma życia i nie ma energii w tym zespole. No, tak jak mówię, analiza w następnym tygodniu, po następnym meczu będzie jeszcze trudniejsza. O, zawodnicy chyba trochę wyśmiali decyzję, nie mogą ocenić.
No, o tutaj słupek sędziowski to trochę się przechylił.
No my spróbujmy ocenić. No dobrze, nie kruszy może i my kopii, bo jeszcze tak jak jeszcze złapiemy się na to, że jeszcze sędzia tutaj dołożył do pieca błędów, to nam się ten worek z błędami po prostu wysypie.
Dobrze, wróćmy do grania. No i jeszcze. No i Paweł Woicki jeszcze przywołany.
A teraz będzie grubiej.
O, i mamy czerwoną kartkę.
Tak delikatnie powiem, ten rechot, nie wiem, czy był Pawła Woickiego śmiech, ale byłoby...
No i będzie gorąco. Słyszeli Państwo. Po meczu składam protest. To słowa kapitana Indykpolu AZS.
No, że tak powiem, za śmiech jeszcze nie widziałem czerwonych kartek, natomiast
Tym bardziej, że Paweł Woicki jako kapitan podszedł do arbitra porozmawiać.
no, teraz nie był grzeczny, okej. Szybciej bym teraz zawodnika ukarał, albo przynajmniej wziął na delikatną rozmowę. Paweł, szanuj mnie, ja szanuję ciebie. No tu już nie ma tego szacunku.
No wróćmy do tego sportowych emocji.
Nie ma obrony, przełamała ta piłka palce Królickiemu, zdaje się, w tej obronie, a była szansa na pewno.
Popatrzymy na te zdobycie punktowe, no na chwilę może oderwijmy wzrok i troszeczkę coś. Najskuteczniejszym graczem drużyny Asseco Resovii pozostaje Królicki i Bartman. No Bartman nie dziwi, a Królicki dla niego duży plus. Hołk 3 punkty. No słabiusieńki dzisiaj mecz. Mareszal wyjechał z boiska z jednym punktem. No tutaj ciężko znaleźć akcenty. Hadraba, wiadomo, 11 punktów zdobytych, to jest lider drużyny ewidentnie.
Robi swoje. Nicolas Hoag.
No bardzo słabo, to są 3 punkty zdobyte i naprawdę...
No teraz dołożył kolejną zdobycz punktową z tej piłki przechodzącej.
No dobrze, to pewnie w tym secie dołożył te dwa, ale po dwóch miał 3, także to jest, no na pewno nie są wskaźniki dla takiego gracza.
Woicki. Poręba blokowany. A teraz jest zatrzymany Żaliński.
Trafiony zdaje się Wojtek Żaliński. No właśnie, skupmy się przy Żalińskim, bo Wojtek dzisiaj gra bardzo słaby mecz. On ma 9 punktów wprawdzie zdobytych. Atak na 35%, na 20 ataków skończył, zdobył 7 punktów, ale był 3 razy zablokowany, 3 razy w aut. No, zablokowany, jak widzimy, tu był po raz czwarty, więc to jest mecz jak na Wojtka bardzo słaby.
Nie trafił Mateusz Poręba. Błąd za błędem w zespole Indykpolu AZS. 6-3 dla Asseco Resovii. No, kto wie, czy to może jest ten moment zwrotny. O przerwę prosi Paolo Montagnani, chociaż w poprzednim secie Resovia też prowadziła, by dosyć szybko wypuścić tę przewagę. Ale widzimy 4 punkty z rzędu zdobyte przez Rzeszowian. Słuchamy trenera Olsztynu.
Tak, tu ciężko debatować.
Mamy teraz czas, żeby się skupić na przyjęciu i wyprowadzeniu akcji. Oni nie grają niczego innego niż grali do tej pory. Blok, obrona. Na tym się skupmy i grajmy swoje.
No, oczywiście Olsztyn miał swoje dwie, właściwie 3 akcje na 3-0 i nie był daleko.
To Paolo Montagnani.
I potem ta cała zawierucha z decyzją sędziego jakoś dziwnie negatywnie wpłynęła. Dwa dobre bloki teraz Asseco Resovii.
Woicki. Szybsza piłka, zatrzymywany Jan Hadrava. Teraz musi wystawiać Poręba. Jest potrójny blok Resovii, jest wyblok. Do kogo komenda? Hoag nie zahaczył o blok, nie trafił też w boisko. No i mamy znowu dyskusję.
No tu chyba nie ma wątpliwości, że jest Z czyjej strony, bo no olsztyński zespół myślę, że musi trzymać nerwy na wodzy, bo pan sędzia, no wiesz, to jest czerwona, następna dyscyplinarka, to może być dwie karteczki w jednym ręku i zawodnik opuści na przykład na partię może zostać odsunięty od gry.
A pewnie teraz reakcja po drugiej strony.
Gorsza wersja to jest nawet usunięcie gracza do końca meczu na tak zwane krzesełko karne.
Ale widzieliśmy gorętsze spotkania.
Widzieliśmy, ale tu jest już czerwona, to wiesz, że następna będzie, nie ma za bardzo co dać sędzia.
No tak, tak, tak. Nie ma limitu tak już <laughs> zbyt wielkiego, jeśli chodzi o zespół olsztyński. A tu teraz <laughs> bał się zderzenia ze słupkiem Mateusz Poręba. Nie dziwię się.
Okej, 20-latek na pewno jeszcze nie tak ograny, nie zorientował się, złe zachowanie, była pewnie szansa przytrzymać, chociażby przytrzymać piłkę w grze.
A Nicolas Hoag, 2 punkty przewagi gospodarzy. Trafiony Żaliński. No nie dopada piłka do Hadrawy. Teraz Poręba wrzuca w siatkę atakującego. Sprytne zagranie czeskiego atakującego.
Wiedział, co zrobić.
Pchnięta piłka w sam narożnik.
Tak, wiedział, co zrobić, wiedział, że nie ma piłki do ataku. Tu ta pierwsza kiwka bardzo wymuszona, a tu nad blokiem, no właściwie blokujący w tym momencie są bezbronni. Liczył chyba Perry na to, że on, tak, na zewnątrz, ale krócej ta piłka.
Będzie wypychał piłkę.
No i schodzi Kanadyjczyk, bo gra dzisiaj zaskakująco słabo.
Średnio.
Dobra, to no, dla niego średnio to jest o 3 razy lepiej.
Dobrze, średnio miał w poprzednim spotkaniu.
Tak, średnio miał niezłą, tak, był jednym chyba z niewielu, którym gdzieś tam pozytywnie można było ocenić.
O, szybka wrzutka Komendy na środek do Grzegorza Kosoka. No, duże doświadczenie tutaj Grześka miało też wpływ na końcową akcję.
No, jak się da pograć środkiem, może Marcin Komenda teraz, zresztą Sodzi też próbował, no środkowi sobie jakoś tam radzą. Oni całkiem niezłe procenty utrzymują jakościowe, bo skrzydłowi dzisiaj no męczą grę strasznie. Oni nawet na pojedynczym bloku nieraz nie kończą akcji. Rozgrywający wpada w taką pułapkę. Rozgrywam źle, wystawiam jeszcze gorzej.
Co nie zrobię?
To lepiej wystawić środkowemu 1 na 1 i niech się męczy, tak? Tak czy inaczej, no wynik jest blisko remisu i znowu mieliśmy kilka akcji, w których oba zespoły swoje problemy rozwiązują z trudem.
Dobra zagrywka Jana Hadrawy. Mocny strzał Zbigniewa Bartmana przynosi punkt Asseco Resovii, punkt 9. Do takiego atakującego drużyny gospodarzy chcielibyśmy oglądać częściej, regularniej.
Ale wiemy, że dziś bywa z tym różnie, chociaż tu bardzo dobry atak, spóźniony Sejet, ale to nie umniejsza niczego Bartmanowi.
Tak, Sejet tu nie poczytał gry, bo tutaj jakiejś dobrej szybkości takiej, bym powiedział, którą da się zagrać do tego prawego skrzydła, to nie widzę.
A teraz zrobił Andringa to, co mógł zrobić Mateusz Poręba kilka akcji wcześniej. I znowu Zbigniew Bartman. I znowu skutecznie.
Potrzebna jest Resovii, już nie patrząc na urodę, na styl, po prostu punkty. Od tego muszą sobie zacząć. Zbudować troszkę akcji punktowych, a powoli i cała dynamika może i wizualne wrażenie też się poprawią.
Mocna zagrywka. Hadrava trafił w Bartmana. Punkt dla Olsztyna.
Tak, to silne uderzenie po przekątnej, choć tak dobrze znane wszystkim. Otworzyli mu dużo prostej, bije do skosu, podwojona obrona do skosu, no potem już tylko technika obrony. Dość miękko Andringa. No i krótka przesunięta Żurek w obronie, brawo.
O, bronił Żurek. Hadrava. Jest wyblok Królickiego. Bartman mocno, no, rozochocił się tutaj Zbigniew Bartman na zdobywanie punktów.
No myślę, że pewna zasada teraz takiej gry do jednego gracza, któremu dobry fragment meczu. Skuteczność Bartmana jest wysoka i widać, że Marcin Komenda tutaj po prostu starannie wystawia i to na razie przynosi efekt.
11-8. Rafał Buszek. I to jest as serwisowy. To chciałbym powiedzieć, że Asseco Resovia wróciła do gry w tym spotkaniu. Patrząc na to, co się dzieje w ostatnich akcjach.
No jasne, lepszy wynik, 4 punkty przewagi i może wreszcie tych kilka zagrań takich siatkarskich też nam tutaj pokaże drużyna.
Ponownie Rafał Buszek.
Jak zareaguje teraz Olsztyn, bo wydawało się, że oni tu trzymają wszystkie jakby karty biorące w swoim ręku, ale mecze siatkówki już nie jeden widziałem, który się odmienia i znaleźć przyczynę odmiany jest bardzo ciężko. A na pewno zareagować w czasie meczu jest na tyle trudno, że nikt nie potrafi.
No teraz przeszkodził Mareszal Mariańskiemu. Wystawa do Francuza, jest piłka w grze. Woicki na drugą stronę. Komenda. Bartman zatrzymany przez Mateusza Porębę.
Może trochę za dużo. No, Marcin do niego ciągnął piłkę za piłką i szło to niby na plus, ale teraz, ale czwarta na podwójny.
No tak, trzy akcje z rzędu wygrane przez Zbyszka Bartmana.
No tutaj było szczęście, że ona nie dotknęła. I teraz spójrzmy, tu został Woicki i tu jest Mareszal vis-a-vis. No przerzut teraz do Mareszala byłby chyba lepszym wyborem taktycznym.
Obrona na drugą stronę Andringi.
Komenda.
No, za miękko trochę coś ta piłka. Chyba nie ma tej. Już Zbyszek, no zaryzykuje, ale nie trafi.
Posłał piłkę w aut.
Nie trafił. Ryzykował o tyle, że wybrał cały czas tą moc ataku dość wysoką. No i z 4 punktów przewagi.
Topnieje przewaga, reaguje Piotr Gruszka.
To już chyba takie popołudnie dla obu zespołów, że no sporo jest tej walki ze swoimi słabościami, powiedzmy szczerze.
No i znowu siatkarki Developresu Skyred Rzeszów, Natalia Valentin między innymi, a także Michaela Lejkowa.
Bardzo mało, tak, bardzo mało się możemy skoncentrować na takiej grze taktycznie, ponieważ powtarzalność gry i powtarzalność akcji na ustawieniach gdzieś nam się rozmywa przy tej serii błędów. Niektóre ustawienia w ogóle uciekają. Niektórzy gracze jakby nie przechodzą na pustych rotacjach. Ten rozkład ataku i zdobycze punktowe, no dziwne.
Szansa Olsztynian, Żaliński zatrzymany, nie, wybija piłkę po bloku, jeszcze spojrzał w kierunku arbitra, czy tam przypadkiem nie ma innej decyzji. Mamy remis po 12. Za wcześnie chyba wypowiedziałem te słowa, że punkt zwrotny.
<laughs> No ciężko budować dzisiaj jakieś, myślę, daleko idące wnioski, wyciągać w czasie meczu, bo troszkę rządzi tym meczem przypadek.
Trafiony Sejed, znów bardzo dobrze ustawiony. Nie będzie
Hadrava się trochę późno tu zbierał do tej gry.
można ustawić blok po stronie olsztyńskiej. Bartman na pojedynczym nie skończył.
Z dużą łatwością go bronią jednak.
Zatrzymany Jan Hadrava przez Królickiego.
Królicki, myślę, że na razie jaśniejszy, jeden z jaśniejszych punktów. No, Hadrava troszkę się uparł, żeby tym skoku przekątną, przekątną na cały czas atakować. To się musi kiedyś skończyć.
13-12 dla Asseco Resovii. Królicki w Żalińskiego. A teraz Mateusz Poręba. Pierwszy tak efektowny atak tego młodego siatkarza w tym spotkaniu.
No okej, on jest pewnie ostatnią opcją w tym ustawieniu z takiej taktyki wynikającej, ale to nie znaczy, że Woicki tutaj mu nie da wystawy. No.
No tam słyszeliśmy tę reakcję tej 30-osobowej grupki wspierającej Mateusza Porębę po tym ataku. Po 13 Komenda do Bartmana. No jak na razie to jest Zbigniew Bartman z drobnymi wyjątkami kontra Indykpol AZS Olsztyn.
Tak, zdecydowanie. No, właściwie nie ma od czego zacząć rozgrywający. Musi znaleźć chociaż jednego, który jakby przejawia Nie tyle co chęć do gry, co możliwości skończenia z piłek różnych, trudnych, czasami nierozegranych.
Żaliński zatrzymany przez Grzegorza Kosoka tym razem.
Tak, Wojtek dzisiaj ma ołów w nogach, wolną rękę, lepi mu się te jego ataki, lepią mu się w blok. Taki jeden malutki atak w aut na początek, a jak to się pociągnęło, no, nie może się przyłamać, a to jest no, jeden z solidniejszych ligowców. Mądrze wujek.
Znowu do Poręby.
Mądrze, mądrze Woicki, bo ja myślę, że on jak ognia powinien unikać Żalińskiego, bo Resovia, jak widać, no to jest, tak, mówiłem, to jest ostatnia opcja, ale ona będą musieli zmienić zdanie po tej akcji.
Czysta siatka. No muszą być teraz czujni gracze Asseco Resovii.
Muszą. Ja myślę, że mogą sobie pozwolić na pewne odpuszczenie Żalińskiego, no, który troszkę niepotrzebnie sam się topi i ciągnie zespół w kłopoty. Zdarzają się mecze słabe, zdarzają się mecze, w którym ci nie idzie, ale przez swoje doświadczenie potrafisz przynajmniej uniknąć tej skali, zmniejszasz skalę błędów i problemów. Wojtek na razie ma z tym problem.
2 punkty przewagi Asseco Resovii. Nikola Mareszal. A wyciągnięty do linii Robert Andringa. Piłka przechodząca, skończona przez Grzegorza Kosoka. I 17-14. I to jest chyba taki moment prawdy dla drużyny z Olsztyna w tym spotkaniu. Czy są w stanie odwrócić losy w tym secie? O, jest doping.
No tego, jak to mówią, krok po kroku. No ten set daje im szansę, że cofną nogę z nad przepaści, bo jedną na pewno stoją nad przepaścią. Teren się już skończył i oni wiedzą dobrze, że za plecami nie ma nic. Natomiast ta różnica punktowa cały czas budowana jest w takich okolicznościach, których ciężko jest. No ja nie wiem, ile razy my dzisiaj tutaj się zająknęliśmy o jakiejś taktyce. Zagrywka w kogoś i właściwie na tym kończymy, bo tutaj
No jest z tym dzisiaj różnie. Rafał Buszek.
dość pewny atak po prostej, taki bez zawahania.
18-15. Pod siatką Bartman, Roszek i Królicki. Dobra zagrywka, ale radzi sobie Michał Żurek. Atak Andringi podbity, dobrze Żurek. No nie, mógł to zrobić lepiej libero. AZS wciska piłkę. Jan Hadrava.
Tak, pierwsza akcja powinna być oczywiście z perspektywy Olsztyna skończona lepiej. Tutaj i to dogranie Michała, faktycznie masz rację, no na pewno brakowało co najmniej 1,5 metra na dokładności. Kłopoty z przyjęciem Mareszala.
Buszek tylko plas, broni Żurek. No przeszkodzili sobie Żurek z Hadravą.
I Marcin Możdżonek pojawia się na boisku w miejsce Bartłomieja Królickiego, a Michał Żurek w dzisiejszym spotkaniu no, pokazuje się z bardzo dobrej strony w swojej byłej domowej hali, kiedy <laughs> występował w barwach Asseco Resovii.
Tak. Tak, teraz to już myślę, że takie CV, gdzie zawodnik gra kilka lat w lidze. No i Marcin Komenda, pojedynczy blok.
Świetna akcja.
No ważny, strasznie ważny, bo to jest tylko jeden niby punkt, ale on jest raz, że w momencie, w którym ten set może paść łupem Asseco, no i to może wpłynąć na losy meczu. Jeszcze nie wiemy, jak to pójdzie.
O przerwę prosi Paolo Montagnani. Widzimy, jak te punkty rozkładają się w ostatnich akcjach. 20-16 dla Asseco Resovii.
Tak, po raz drugi było 12-8, 4, no ale przy 12-8 to się tak się uwagi nie zwraca. 20-16, no to już jest wyższa nadzieja na dokończenie seta pozytywnie.
Zwraca uwagę Paolo Montagnani na Zbigniewa Bartmana i to, jak atakuje, że najpierw wychodzi w górę, dopiero potem patrzy i uderza w ostatniej chwili, obierając kierunek, ale to nie jest jakaś szczególnie zaskakująca nas uwaga.
Znaczy tak, bo generalnie często przy atakach przeciwko Zbyszkowi, Bartmanowi blok się ustawia, mówi się z takim opóźnieniem. Skaczcie trochę później, bo Zbyszek atakuje często w takim locie, się wydaje opadającym, zmienia tempo ataku.
Tak, trzeba poczekać. Zatrzymany Rafał Buszek.
No, wytrzymali tu z blokiem, tym potrójnym blok, Woicki, Sejet i Andringa.
Brawa Luka Perego w tej ostatniej akcji.
I często warto jakby Bartmana równym blokiem odskoczyć właśnie późnym, szczelnym, otworzyć mu jakąś strefą, bo ja nie widzę, że dzisiaj Zbyszek nie ma takiego ciosu, który tam łamie wszystko. I już go parę razy wybronili, gdy piłka nie ma żadnego kontaktu z blokiem. Nie ma tego rykoszetu.
Buszek na potrójnym. Wywija piłkę, 21 punkt dla gospodarzy.
Tak, no troszkę tej swobody chyba dały te dwie udane akcje Buszka. Tu na tym lewym skrzydle widzę, że też i Komenda posyła tą piłkę do Rafała z taką przekonaniem, że to on teraz pomoże.
Rafał Buszek. Muszą być czujni teraz olsztynianie. Mocna zagrywka, pędzi Woicki. Żaliński, blockout po dłoniach Marcina Komendy.
Myślę, że dobrze uderzył po prostej. Tam złapał zewnętrzną dłoń pewnie Marcina Komendy, który był na skrzydle. No jeszcze tu się nic nie skończyło. Kwestia kilku następnych akcji.
Sejed po przekątnej trafiony Maréchal.
Zadziwiająco wysoko Francuz się spotyka z piłką.
Nie pierwszy raz broni Sejed, wrzucony w siatkę Żaliński, ale poradził sobie, wysoko złapana piłka. No i umieszcza ją w boisku Wojciech Żaliński.
Komunikacja, w tej akcji komunikacja. To już powinien Mariański przyjmować, był gotowy. Maréchal niepotrzebnie. No a wujek dzisiaj z dokładnością, mówi o Woickim, no to <laughs> też jest na bakier. Rozpyla te wystawy po prostu. O ile wybory czasami są niezłe, jeśli chodzi o strefę, to już sama jakość wystawy to jest duży kaliber błędów. No nie pomógł sobie teraz. Taki moment, w którym jedni i drudzy cierpią, błąd własny, darmowy punkt dla Asseco Resovii.
Zmiana powrotna, Kowalski poza boiskiem, wraca Woicki. Marcin Możdżonek. Wychowanek olsztyńskiego AZS-u sprawia problemy swoją zagrywką. Jan Kadraba.
Tak, no to jest taka jedna z wersji najtrudniejszych dla obrony. Piłka na chwilę grzęźnie w bloku, potem ten blok jakby piłkę zabiera, mówimy, na swoją stronę. Obrońcy no jakby nie mają możliwości zareagowania.
Paweł Woicki. Na palce Maréchal, dobrze dograna piłka, Bartman. Piłka wciąż w grze na siatce, jest czujny Wojciech Żaliński. I nie trafia. Wojciech Żaliński. 23 punkt dla Resovii. Ale będzie chyba challenge'ować Paolo Montagnani i tak też się dzieje.
No niewiele ryzykuje trener. Jeśli ma odzyskać ten punkt, no to tylko dzięki wideoweryfikacji, ale chyba nie mają wielkiej nadziei. Taki czaso challenge. My lubimy taką trochę naszą polską siatkówkę, taką, w której często używamy słowa brudna siatkówka, ale brudna siatkówka oznacza bardzo dobrą technikę, spryt, dobry pomysł na zagrania. Dzisiaj mamy taką brudną siatkówkę, ale w wersji złej.
A jak widzimy, to jest atak autowy, potwierdza to wideoweryfikacja. Nie było tam dłoni
No miał może ciut pecha, bo minął blok na pewno na milimetry.
Mareszala.
Komenda. Poręba, no przyjęcie w punkt Michała Żurka, wykorzystuje to coraz częściej Paweł Woicki.
No nieźle, nieźle, nieźle młody zawodnik, bo tutaj Kosok mu skoczył naprawdę w tempo. Dobrze Grzegorz tu wyczuwa Woickiego, no zna go doskonale, że on lubi tak zagrać. Jakby troszkę czasami pod włos. O, szybko też Piotrek tutaj, Gruszka dla bezpieczeństwa ten czas, może jakieś lekkie ustawienie akcji.
Jak będzie kopał, when he serves strong, we take the ball, okay?
No dobrze, kto tam ma kopnąć na tej zagrywce? Który to z zawodników Olsztyna tam idzie?
To widzieliśmy podczas przerwy na żądanie Piotra Gruszki. Damian Schulz cały czas siedzi na ławce, już popatrzona stopa, my to widzieliśmy pomiędzy setami.
No nie, ten mecz jest już... Oby to był tylko... Tak, oby to był tylko ten mecz, bo to, że jest lodem obłożony, to już jest...
Tak, owinięty, otejpowany
Wyklucza. Tak, to na pewno torebka stawowa, że tak powiem, wyraźnie już wizualnie widać, że jest uszkodzona i zresztą sam zawodnik zgłasza, że jest taka bolesność, że nie ma mowy, żeby... A Żaliński.
Żaliński po taśmie, do kogo Komenda? Przeciska się przez ten podwójny blok Zbigniew Bartman, no i to jest ten Bartman, którego pamiętamy z poprzednich występów w barwach Asseco Resovii, który no, stara się pobudzić kolegów, ten pełen emocji, pełen tej pozytywnej energii Zbigniew Bartman. 24-21 w polu serwisowym Nikola Marechal. I nie ma boiska, gramy dalej, Andringa, a broni Pery. Jest Buszek zatrzymywany. Bartman świetnie to zrobił Zbigniew Bartman, tak więc gramy dalej, 25-21. Asseco Resovia Rzeszów, Indykpol.